Tu Uniwersytet Giełdowy. Dziś o prawie poboru. Na samym początku czym jest, jakie są terminy i wyłączenia, no oraz przykłady z życia wzięte. Prawo poboru to papier wartościowy, który może być przedmiotem samodzielnego obrotu na rynku wtórnym. Z reguły obrót giełdowy prawami poboru trwa od kilku do kilkunastu dni. A samo prawo poboru jest instrumentem, który jest tworzony podczas emisji akcji i jest instrumentem, który powstaje poprzez odcięcie od ceny akcji konkretnej wartości, na przykład jednego złotego w perspektywie, gdy akcja kosztuje na przykład kilkanaście złotych. Zatem prawo poboru jest czymś w rodzaju dywidendy. Dywidendę też odcina się od ceny akcji. Natomiast w przypadku dywidendy kwota odcięta trafia na nasze konto, natomiast w przypadku prawa poboru to odcięcie staje się oddzielnym instrumentem, który uprawnia nas do objęcia akcji nowej emisji i którym możemy przez kilka, kilkanaście dni handlować. Zatem prawo poboru jest nam przydzielane automatycznie przy nowej emisji i wyłącznie akcjonariusz może zdecydować o jego zbyciu. Prawo poboru jest przedmiotem właśnie samodzielnego obrotu. Jak wygląda to w praktyce? Najbardziej istotną rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę przy prawie poboru, jest to, że można na nim stracić. Ponieważ trzeba podjąć jakąś decyzję. Gdy nie podejmiemy żadnej decyzji, stracimy pieniądze. Dlaczego? Przede wszystkim trzeba zwracać uwagę na konkretne daty. W momencie, kiedy zostanie stworzone prawo poboru, następuje jego obrót. Wtedy mamy dwa kroki, które możemy podjąć. Albo sprzedajemy nasze prawa poboru na rynku przez kilka, kilkanaście dni, kiedy są one handlowane, albo zamieniamy je na akcje. Jeżeli podejmiemy najgorszy, trzeci krok, nie zrobimy nic, prawa poboru wygasną, stracimy pieniądze, które zostały odcięte niejako od ceny akcji, czyli tą część akcji, która została odcięta, stracimy i wygaśnie ona bezpowrotnie. Żadne odwołania, nic nie zmieni tego stanu, nie cofniemy tych praw poboru. I ważnym parametrem, który pojawi się w informacjach spółki, jest to, ile praw poboru musimy posiadać, aby objąć jedną akcję nowej emisji. No i oczywiście musimy śledzić wszystkie daty, żeby zdążyć zapisać się na akcję nowej emisji, czyli wykorzystać nasze prawo poboru, i które umożliwi nam zakup kilku, kilkunastu czy kilkudziesięciu tysięcy akcji nowej emisji. Jeżeli spółka informuje nas, że chce wyemitować nowe akcje, a jesteśmy już akcjonariuszami, no bo co oczywiste, prawo poboru jest tylko dla tych, którzy posiadają akcje danej spółki, dla nas w komunikacie najważniejsze jest jedno zdanie. Jeżeli spółka zdecyduje się zrobić emisję z wyłączeniem prawa poboru, czyli nie, nie będzie takiego procesu, to wtedy nie musimy tak bacznie zwracać uwagi na wszystkie procedury, ponieważ nie możemy stracić, ponieważ nie będzie tego prawa poboru. Wtedy emisja będzie odbywała się albo w sposób prywatny, o tym mówiłem w poprzedniej części, Uniwersytetu Giełdowego. Ważne jest też z perspektywy tej to, że będzie prawdopodobnie budowana księga popytu, jeżeli to jest emisja publiczna dla wszystkich akcjonariuszy, czyli możemy zapisać się na akcję tej spółki, ale nie wykorzystamy prawa poboru, bo po prostu go nie będzie. Jednym z najbardziej jaskrawych, prostych przykładów z rynku kapitałowego jest wielka emisja akcji z poprzedniej dekady dla P K O B P. Wtedy spółka wyemitowała akcje za pięć miliardów złotych i zrobiła to za pomocą prawa poboru. To prosty schemat. Jedna stara akcja P K O B P będzie dawała jedno prawo poboru akcji nowej emisji. Natomiast cztery prawa poboru pozwalały zapisać się na jedną akcję nowej emisji. Na wykresie widać również odcięcie prawa poboru, które objawiło się luką bardzo podobną jak przy odcięciu prawa do dywidendy. A w samym P K O B P z miliarda akcji pojawiło się miliard dwieście pięćdziesiąt milionów akcji. Można też prześledzić, jak spółka wykorzystała w kolejnych latach pieniądze, gdy gospodarka budziła się po wielkim kryzysie finansowym. Zatem prawo poboru jest instrumentem uprawniającym do objęcia akcji nowej emisji. Prawo poboru należy sprzedać lub zrealizować. Z perspektywy ekonomicznej są tylko dwa właściwe wybory, ponieważ ten trzeci to utrata tej kwoty, która została odcięta od notowań, od, od notowań akcji. Należy śledzić daty kolejnych etapów emisji akcji i samego notowania prawa poboru. Nie każda emisja odbywa się z prawem poboru. W ostatnich latach dużo spółek decyduje się wyłączyć akcje z prawa poboru. W następnej części opowiem o prawach do akcji. A wcześniej, co to znaczy, że spółka emituje nowe akcje? Dziękuję, Michał Polaczyk.